Cześć, dzisiaj powiem Wam o moich pięciu zapachach, jakie lubię używać właśnie latem. Na pierwszy rzut mamy tu zapach Armaf Takher. Jest to taka piękna torebeczka, piękny flakon. Zapach niedrogi, bo udało mi się go kupić do 80 zł. Jest to zapach mocno cytrusowy, jest zbliżony do Dolce Gabbana Light Blue i powiem Wam, że na początku byłam załamana jego trwałością, ale on poleżał sobie 2 miesiące i naprawdę jest teraz świetny. Używam go bardzo często. Drugi zapach, który bardzo kocham i bardzo ubolewam nad tym, że został już wycofany, to jest James Bond, to jest ta czarna wersja. Jest to zapach mocno cytrusowy, korzenny, lekko pieprzny, świeży i przede wszystkim bardzo trwały. Ubolewam, że został wycofany. Mnie udało się kupić go kiedyś za 70 zł na Empiku, natomiast aktualnie są tylko takie unikaty dostępne na internecie i bardzo żałuję, bardzo oszczędnie używam ten zapach. Kolejny zapach to chyba już wszystkim znany. Na wiralowych TikTokach dosyć często o nim się mówi. Jest to Elysia Lychee Fizz od Fragrance World, odpowiednik Kayali, też z domieszką liczi. Uwielbiam ten zapach, jest świeży, słodki, trwały, piękna butelka. Mnie udało się go kupić na promce za 80 zł. Wiem, że teraz troszkę zdrożał, ale jest wart każdej ceny. Jest to świetny zapach, który zwraca uwagę, jest przyjemny, naprawdę uwielbiam się nim pryskać. Jest to już mój drugi flakon w tym roku, a jeszcze tak mi się nie zdarzyło. Kolejny zapach, jaki lubię używać latem, jest to Qaed Al Fursan od Lattafy. Jest to zapach w takim białym flakonie o zapachu takiego kokosa z taką mleczną nutą. Na początku też był lekko nietrwały, po czasie się fajnie zmaturował i jest dosyć trwały zapach. Naprawdę taniutki, mnie udało się go wyhaczyć za 60 zł. Jestem zadowolona, jest to taki kokos w bardzo przyjemnym odbiorze. Nie jest to taki kokos, wiecie, mdły, tylko taki naprawdę przyjemny, lekko słodkawy kokos. Bardzo lubię ten zapach. Trafiłam na niego zupełnym przypadkiem i też była to miłość od pierwszego wejrzenia. I ostatni zapach, który ostatnio też często lubię używać, jest to zapach Pendora Scent Nuit de Passion. Jest to odpowiednik oczywiście The Poison od Diora, tego niebieskiego. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego zapachu. Mam dłuższy filmik oczywiście na profilu na jego temat. On jest też taki lekko cytrusowy, korzenny, pieprzny. Jest on najcięższy z tych wszystkich, które przed chwilą prezentowałam, ale jest on przyjemny. Ja lubię go używać latem, ale wieczorem. Jest on dla mnie bardzo przyjemny w odbiorze. Mega ciepły, fajny zapach, dobrze zrobiony. Kupiłam na Dubaj w butelce. Pozdrawiam serdecznie. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, jakie są Wasze propozycje, bo szukam jakiejś inspiracji i polubcie mój profil, jeżeli macie chwileczkę.